Skąd to bogi prowadzą?
Ej ty, zatrzymaj się! Geralt z Rivii, tak? Byłeś jakiś czas temu w Białym Sadzie pod Wyzimą.
Mmm, urocza wieś, gdyby nie te wszystkie trupy.
Gdyby nie ty, byłoby o jednego więcej. Lena, ona przeżyła dzięki twojemu eliksirowi.
To miłe, że nilfgaardzki żołnierz tak się przejmuje losem prostej Nordlinki, ale i trochę zaskakujące.
Tej nocy, kiedy zaatakował ją gryf, szła na spotkanie ze mną w lesie pod garnizonem.
Proszę. Miłość ponad podziałami.
Nie do końca. Jej rodzice powiedzieli, że jeśli zobaczą ją z Nilfgaardczykiem, ogolą jej głowę, utną język i wygonią z domu. Słuchaj, Lena nie do końca doszła do siebie. Zabrałem ją, kiedy mnie tu przenieśli. Myślałem, że się jej poprawi. Ale nie. Nie odzywa się, nie poznaje ludzi. Większość dnia śpi.
Ostrzegałem to Mirę. Wiedźmińskie eliksiry mają potężne efekty uboczne, zazwyczaj nieodwracalne. Ja nie mogę już jej pomóc. Może jakiś czarodziej.
Nie wiem, czy ci dziękować, czy przekląć za to, że nie dałeś jej umrzeć w spokoju.
Wierz mi, ja stałem przed trudniejszym wyborem.
Tacy jak ty tam służyli, nie ludzie. Sejum Dry Ebmeker.
Na przyjęciu zasłyszałam, że ten bandyta to był niegdyś redańskim hrabią.
Geralt Reed.
Szukam mojego syna. Przybyłam tu z daleka. Służył w jeździe nazeirskiej. Muszę go znaleźć. Po prostu muszę.
Nie jestem żołnierzem.
To i dobrze, bo wojsko mi nie pomogło. Jak będzie trzeba, to i samego skalnego trola poproszę o przysługę.
Dziękuję za ciekawe porównanie, pani.
Dlaczego nagle postanowiłaś szukać swojego syna, pani?
Pisał do mnie listy. Do mnie i do swojej narzeczonej. Regularnie, co tydzień dostawałyśmy pocztę. I nagle przestał pisać. To do niego niepodobne. Musiało się coś stać.
Co mówią jego towarzysze broni?
Jedni nie chcą rozmawiać, inni kłamią. Ten kwatermistrz na przykład powiedział, że Hrodbert, to znaczy mój syn, poszedł na zwiad i nie wrócił.
Dlaczego uważasz, że to nieprawda?
Służy w lekkiej jeździe. Kompania nazairska. Nie był zwiadowcą. Potrzebuję kogoś, kto pomoże mi odnaleźć Hrodberta. Albo jego ciało. Pieniądze nie grają roli.
Jak wyglądał twój syn?
Nie dałoby się go nie rozpoznać. W całej nilfgaardzkiej armii nie było chyba żołnierza o takiej czuprynie. Jego włosy miały kolor płomieni.
Rudy Nilfgaardczyk?
Jego ojciec pochodził z Makturga. Tam ludzie nie są tacy śniadzi. A syn odziedziczył po nim wygląd. Mogę na ciebie liczyć?
Postaram się pomóc, pani.
Nie pożałujesz. I pamiętaj, że nie ma takiej rzeczy, której nie zrobiłabym dla Hrodberta.
Rozejrzę się.
Mój służący próbował się czegoś dowiedzieć. Pił w kantynie z żołdakami, ale nie spotkał nikogo z kompanii mojego syna. Zupełnie jakby nie istniała. Idź do kwatermistrza. Może z tobą będzie szczery, bo mnie zbywa. Czuję to. Matka zawsze czuje takie rzeczy.
Ano, zobaczymy.
Wszystkie drogi prowadzą do Mahakamu. Wiedźminie?
Widziałem cię w Wyzimie.
Essien Miloin Kamraj.
Kejar Helzere Parlit.
En midete stuat es en Novigrad.
Ktoś ty? Za czym węszysz?
Za robotą.
Zaraz, zaraz. Dwa miecze, oczy jak szparki. Nie mówcie, żeście wiedźmin.
Geralt z Rivii.
A ja Tawar Egebracht i jestem tu kwatermistrzem.
Wyglądacie na zmęczonych, kwatermistrzu. Długo już tu stacjonujecie?
Za długo. Ale przyjdzie dzień, w którym proporzec cesarza załopocze nad Nowigradem, a potem nad Tretogorem. I wrócimy do domu.
Pewna kobieta szuka swojego syna.
Wiedziałem, że jest tu warta, ale nie miałem pojęcia, że wynajmie Wiedźmina.
Powiedzmy, że jestem wrażliwy na matczyne łzy.
Wiesz, co by się stało, gdyby każda matka przyjechała na wojnę szukać swojego syna?
Spotkałem tylko jedną i obiecałem mi pomóc.
Będę opowiadał jakiemuś Nordlingowi, co robią nasi żołnierze. <laughs>
A teraz skup się i opowiedz mi wszystko, co wiesz.
Tak jest. Ten rudy szczeniak służył w jeździe na Zairskiej. Nie tak dawno razem z kilkoma innymi z kompanii postanowił zdezerterować, a ja kazałem ich gonić. Część złapali na bagnach, niedaleko stąd. Inni uciekli.
Co się stało z tymi, których złapaliście?
Zostali powieszeni, zgodnie z prawem wojennym. Ale nie wiem, czy ten rudy był wśród nich.
Po nilfgaardzkim oficerze spodziewałem się większej skrupulatności.
Gdybym zameldował, że uciekli, musiałbym ich ścigać, a nie mam na to czasu ani środków. Dlatego napisałem w raporcie, że wszyscy nie żyją. I tak pewnie nie przetrwali długo na bagnach.
Poszukam ich.
Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt. W czym pomóc?
Znalazłem twoje ogłoszenie.
Wy, Wiedźmini, jesteście ponoć świetnymi tropicielami. Jeśli to prawda, może będziesz mógł mi pomóc. Kilka dni temu wysłałem oddział zwiadowców do lasu po drugiej stronie jeziora. Żaden z nich nie wrócił. Znajdź moich żołnierzy i przyprowadź ich do obozu. Dobrze zapłacę. Ale tyle, ile stoi w ogłoszeniu i ani grosza więcej. W księgach rachunkowych musi być porządek.
Czego mieli szukać w tym lesie?
Niczego. Regulaminowy patrol.
Okoliczni wieśniacy raczej nie uznają was za wyzwolicieli.
Do rzeczy, Wiedźminie.
Twoi żołnierze mogli wpaść chłopom na widły.
Kilku kmiotków w dziurawych łapciach wyrżnęło oddział cesarskich zwiadowców. A może zjadł ich smok? Jeszcze bledy żok.
Zajmę się tym.
Zacznij poszukiwania po drugiej stronie jeziora. Powodzenia, Wiedźminie.
Widziałem cię w Wyzimie.
Jedziemy! Zwolnij, płotka. Dezerterzy próbowali uciekać konno. Wygląda na to, że w tym miejscu zostali złapani. Uciekli na bagna.
Ślady psów. Zupełnie jakby ich ktoś tropił. Ślady psów. Zupełnie jakby ich ktoś tropił. Uciekli na bagna. Rude włosy. To chyba on. Ale żeby wiedzieć na pewno, muszę mieć coś więcej. Ma list adresowany do matki. Nic więcej nie mogę dla niej zrobić. Skończmy to. Ma list adresowany do matki. Nic więcej nie mogę dla niej zrobić. Tempo, tempo! Nie dajesz mi wyboru.
Dziwne. Oprócz śladów buciorów są jeszcze tropy bosych stóp. Muszę wejść głębiej w las. Obozowisko Nilfgaardczyków. Opuścili je w pośpiechu. Ślady Nilfgaardczyków. Prowadzili tędy grupkę bosych chłopów? A może odwrotnie? Ślady Nilfgaardczyków. Prowadzili tędy grupkę bosych chłopów? A może odwrotnie? Uff, co to za smród? Ślady Nilfgaardczyków. Prowadzili tędy grupkę bosych chłopów? A może odwrotnie? Ciało jest dziwnie powykręcane. Umarł od zatrucia. Wywerna. Cudownie.
Stężenie pośmiertne sugeruje zatrucie, ale zaraz. Coś wyżarło mu wątrobę. Trupojady? Ktoś ściągnął tędy coś ciężkiego. Ciała? Ktoś ściągnął tędy coś ciężkiego. Ciała? Ktoś ściągnął tędy coś ciężkiego. Ciała? O, gniazdo guli. Ten nie ma na sobie munduru ani butów. To raczej nie był nilfgaardzki żołnierz. Może ktoś z pobliskiej wioski?
Wafo!
Czy udało ci się ustalić coś w sprawie mojego syna?
Tak.
Chcę znać prawdę. Nawet gdyby miała być okrutna.
Twój syn nie żyje, pani.
Jak to się stało?
Został schwytany i powieszony za dezercję.
Łżesz!
Znalazłem jego ciało i jeszcze kilku innych. Na drzewie wisiało obwieszczenie.
Nie wierzę ci! Mój syn nie był tchórzem!
Możesz wierzyć w co chcesz, pani. Znalazłem przy nim list do ciebie.
Droga matko, może to już ostatni raz do ciebie piszę. W tych wszystkich listach okłamywałem cię. Wybacz, nie jestem bohaterem. Zabijanie Nordlingów nie sprawia mi przyjemności. To miejsce jest koszmarem. Znosiłem to, ale już nie mogę. Nie tak dawno kazali nam mordować jeńców. Wiesz, co to znaczy ścinać niewinnych ludzi? Muszę stąd uciec. Zawsze pozostanie moim ukochanym dzieckiem. Oto twoja zapłata.
Geralt Reed. And Artway. Santukan. Esien Miloin Kamrai. Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt. W czym pomóc?
Znalazłem ciała twoich żołnierzy. Zabiła ich samica wywerny, bo weszli na jej terytorium łowieckie.
Wywerna? Bledy pest.
Odkryłem też coś jeszcze. Nie wysłałeś tych żołnierzy na zwykły zwiat. To był oddział katów, który prowadził redańskich jeńców na egzekucję.
Taka jest wojna. Ci, co ją przegrają, giną.
Ktoś w końcu upomni się o tych ludzi.
U nas w Nilfgaardzie żołnierz, który pójdzie w niewolę, to żołnierz martwy.
Ci jeńcy pochodzili z Redanii.
Która już niedługo stanie się cesarską prowincją. Jeszcze przed Saowin nad redańską stolicą załopocze sztandar z wielkim słońcem.
Płać, Nilfgaardczyku. Nie mam ochoty na filozoficzne dysputy.
Ani ja. Zasłużyłeś na te pieniądze. Masz i zostaw mnie.